Witajcie zwierzolubni!
Witajcie zwierzolubni! Odkąd dysponujemy wynalazkiem bogów, jakim jest noktowizor, marzyło nam się, żeby spędzić całą noc w puszczy i udokumentować życie jej mieszkańców. No jako że marzenia trzeba wcielać w życie, to wsiedliśmy w samochód i już po południu byliśmy na Mazurach.
Tutaj przedstawiony nam przez gospodarzy dzięcioł duży o imieniu Maciej, korzystający mimo maja z dobrodziejstw karmnika. I już go nie ma. Poszliśmy rozejrzeć się po okolicy, żeby znaleźć miejsce na jakąś dobrą zasiadkę i nawet jeszcze nie zdążyliśmy wyjść dobrze poza gospodarstwo, kiedy przybiegł ten oto koziołek, który spóźnił się na drzemkę, uwalił się w trawach. No a my stanęliśmy z aparatami, daleko dosyć był, więc musieliśmy go zoomować, żeby się przyjrzeć, jak wygląda. Męczyły go komary, nas też.
Gdybyśmy przechodzili tamtędy kilkanaście sekund później, to byśmy go prawdopodobnie nie zauważyli, bo się zamaskało w trawie.
Tak, tutaj
Teraz w tle możecie usłyszeć, że przejeżdżała pani Maria w samochodzie z przyczepką, ale kozioł nie przejął się tym, gdyż doskonale znał tą sąsiadkę.
<laughs> tą osobę, a to tylko pani Maria, nie trzeba się przejmować. A łomot był niezły, my go wyciszyliśmy tutaj na filmie, ale rzeczywiście przyczepka klekotała, podskakując na korzeniach. A koziołek sobie leżał i patrzył, i leżał, i minęło chyba z pół godziny, no i stwierdziliśmy, że czas nas goni, musimy pójść wybrać sobie jakieś miejsce, przejrzeć łąki. No i pierwsza łączka okazała się zajęta. Wdepnęliśmy prawie w tego zajączka, który przyjął strategię typową dla zajęcy, to znaczy znieruchomiał w nadziei, że go nie zauważymy. No więc i my znieruchomiliśmy w nadziei, że znieczuli się na naszą obecność i uzna, że zagrożeniem nie jesteśmy.
No, ale kiedy staliśmy tak już dłuższą chwilę, no to zorientowaliśmy się, że zajączek jest mocno zestresowany naszą obecnością, głęboko oddycha.
Tak, no bo on nas widzi, tu widać na zbliżeniu, jak dyszy i po prostu bardzo się boi, no więc na paluszkach się wycofaliśmy, a on sobie tam został, nie uciekł. Las w lesie było, jak widać, przepięknie, po prostu taka kwintesencja majowego dnia, ale ku naszemu zmartwieniu wiatr się wzmagał.
No a na kolejnej łączce okazało się, że też jest ona zajęta. Był tam jeleń, początkowo myśleliśmy, że to łania. Później zobaczyliśmy na filmie, że ma podwozie <laughs> męskie, że tak powiem, i te guzki od zaczątków poroża, więc jest to byczek.
Bardzo młody byczek, a wiatr robił się coraz bardziej porywisty. To jest największe zmartwienie przyrodnika, bo do tego nie dość, że porywisty, to zmienny. Gwałtownie zmieniał kierunek, jeszcze przed chwilą nam sprzyjał, a tu za moment przyniósł nasz zapach prosto do tego jelenia, który tylko tak zaciągnął się raz i wystarczyło mrygnąć okiem i już, tak powiem, nie było go w lesie. No więc wybraliśmy drugą łączkę, wróciliśmy po sprzęt, no i spotkaliśmy niedaleko domu tego oto młodego delikwenta.
Tutaj uspokajamy, wiemy, że gniazd nie należy nagrywać ani zbliżać się zbytnio, lecz to jest zrobione na sporym zoomie.
Jest to, no nie przeszkadzaliśmy tej rodzinie. To jest młody szpaczek, już bardzo ciekawski, który lada moment zacznie najbardziej pasjonujący, ale i najbardziej niebezpieczny etap w swoim życiu, to znaczy stanie się podlotem, opuści bezpieczną dziuplę i będzie zdany całkowicie jeszcze na pomoc rodziców, a do tego jeszcze nieporadny i uczący się życia i latania, więc najbardziej narażony na ataki lisów, psów, kotów. No, ale bardzo trzymamy na niego kciuki, z oczu mu patrzy zuchwale i dziarsko. Mamy nadzieję, że sobie poradzi. Niedługo właśnie wyfrunie z gniazda i zacznie nowe życie. A to już jest delikwent, który nowe życie zaczął czas jakiś temu. Młoda sikorka sosnówka, ale jeszcze do tego stopnia życia nie nauczona, że w ogóle nie bała się ludzi. To jest już tak blisko, że aparat nie jest w stanie na niej wyostrzyć, bo po prostu skakała nam prawie że po butach.
No a gdy przyszliśmy z powrotem na tą łączkę na początku, to zając tam był i uciekł, wystartował w nadprzestrzeń. Tutaj widzicie w zwolnionym tempie.
Jak no tym razem no niestety go spłoszyliśmy, ale wrócił po niedługim czasie, więc no, mam nadzieję, że nie wystraszyliśmy go. Nie minęło 20 minut, serca zabiły nam żywiej. Na scenę wkroczyła, jak początkowo myśleliśmy, łania.
Łania wyszła po przeciwległej stronie łąki. Szła dziarsko, tak jakby miała jakiś plan. Czekaliśmy, czy nie wyjdzie reszta stada, zwłaszcza że ona tak popatrywała w las, no a takie łanie na ogół nie są same. Z tym, że potem zaczęliśmy się przyglądać, czy to rzeczywiście jest łania i ostatecznie okazało się, że jednak łanią nie jest.
Także to jest młody byczek i prawdopodobnie ten sam, którego widzieliśmy niespełna kilometr dalej na innej łące. Też tutaj przyszedł schować się przed wiatrem. Co ciekawe, właśnie był sam, bo byczki w tym wieku jeszcze trzymają się chmar żeńskich, korzystają ze wszelkich dobrodziejstw bycia synkiem mamusi. I takie roczniaki jeszcze są z ciotkami, kuzynkami. Ten jednak aspirował do towarzystwa męskiego, jak się później okazało. Poszukiwał bardziej kolegów i nie chciał siedzieć w babińcu. Tu jeszcze można mu się właśnie przyjrzeć z bliska. Widać, że już prawie wymienił sierść zimową na letnią, robi się taki ślicznie rudy. No i tu właśnie okazało się, dlaczego przywędrował na tą łąkę, ponieważ byli tutaj koledzy.
Ten wygląda dość pociesznie przez to, że poroże dopiero zaczyna mu rosnąć.
Tak, tutaj to jest taki byczek, nasze oko, nie wiem, dwu, może trzyletni. Poroże będzie miał tak pewnie z trzema, czterema odnogami. A tu się ucieszyliśmy, bo się okazało, że jest jeszcze jeden, ale gałąź go zasłaniała, więc za chwilę do niego wrócimy.
Ten byczek będzie może szóstakiem, może ósmakiem. W każdym razie tak, jest młodziutki.
Na razie ciężko określić.
Ten roczniak będzie szpicakiem, czyli będzie miał takie pojedyncze tyczki. No a ten jest już wyraźnie starszy.
Tak, określa się w stronę dziesiątaka, może dwunastaka.
Może jeszcze ósmaka, no tak trudno powiedzieć, nie znamy się aż tak bardzo, ale na pewno to już jest taki byczek, który być może będzie próbował wziąć udział w tegorocznym rykowisku. No nie sądzimy, żeby się mu udało przekazać geny, raczej będzie próbował swoich sił rykiem i będzie krążył na obrzeżach chmar, obserwując, co robią dostojne, mocne byki. Tutaj to nam serca biły mocno, bo one podeszły na jakieś, nie wiem, 6 metrów, 10 maksymalnie od nas, były tak blisko, że no coś niesamowitego, że się nie zorientowały, że jesteśmy. Wiatr akurat litościwie się trochę uciszył i mogliśmy się delektować nimi w pełnym jeszcze świetle zachodzącego słońca.
Zresztą łatwo zauważyć, że te dwa starsze byczki trzymają się razem, za to ten trzeci tak trochę na doczepkę, wyraźnie na obrzeżach.
Tak, orbitował sobie dookoła nich, no i oni tak raczej no, tolerowali go niż zapraszali do grupy i potem zresztą on sobie poszedł swoją drogą, a oni we dwóch udali się w innym kierunku, więc widać, że to jest zgrany duet tych starszych, a ten młodszy był tylko takim, że tak powiem, no, próbował tam się do tej męskiej grupy przyłączyć. One mają w tej chwili, to poroże jest jeszcze w fazie wzrostu, pewnie mu się rozgałęzi na, tak myślimy, co najmniej dwie odnogi. Czy utworzy koronę na górze, trudno powiedzieć, no może to i będzie dwunastak. W każdym razie widać po zarysie głowy, po sylwetce, że to jest byczek jeszcze dosyć młody, bo młode byki właśnie tym się charakteryzują, że wyglądają trochę jak łanie z doczepionym porożem. Starsze byki, tak.
Mają takie wysmukłe pyski.
Starszym bykom robi się grzywa na szyi, głowa się robi taka optycznie krótsza, bardziej masywna, często z podbródkiem i też zmieniają się trochę proporcje ciała. To są jeszcze właśnie bardzo młode jelenie. No bardzo piękne, bo cieszy oko, że są w takiej dobrej kondycji po w sumie dosyć ciężkiej zimie. Poroże jest teraz bardzo wrażliwe, bo jest w fazie wzrostu i pokryte jest delikatną, bardzo ukrwioną skórą zwaną scypułem. Jelenie teraz bardzo uważają, żeby nie uderzyć tym porożem o drzewo. Za mniej więcej 2 miesiące, w lipcu, na początku sierpnia poroże stwardnieje, zacznie swędzić. Będzie to znak, że trzeba będzie je zacząć wycierać, szykując się do rykowiska. I hopsasa, odmeldowali się do lasu.
No i tutaj w ramach zapowiedzi pokażemy jeden z materiałów nagrywanych tej niesamowitej nocy. Tutaj
No, dużo się działo na łące. Wstęp nam się zrobił 10-minutowy, dlatego tutaj zakończymy i pokażemy tylko taki przedsmaczek tych naszych niesamowitych ujęć.
tak, to było wtedy, kiedy panowie postanowili wrócić na łączkę, tym razem we dwóch.
Tak, młodzian, ten najmniejszy gdzieś odpadł.
I paśli się bardzo blisko nas. Tutaj nawet noktowizor nie obejmował ich obu naraz, bo byli tak blisko, że już nie dało się zooma zmniejszyć.
Aż nie do wiary, że po prostu z tak bliska można ich było obserwować. Także zapraszamy na część drugą. Naprawdę mamy co pokazać. To była niesamowita noc.
Do usłyszenia.